Witam wszystkich, mam na imię Żenia, jestem z Białorusi i dzisiaj Wam opowiem o kolejnych 5 faktach o Białorusi. Białoruś to kraj programistów. Na Białorusi co drugie dziecko zamiast chcieć zostać astronautą, chce zostać programistą. Białoruś jest doliną krzemową Europy Wschodniej. Około 10 lat temu powstał tu park wysokich technologii, w którym obecnie działa około 170 firm. Wśród firm technologicznych warto wymienić Epam, który jest notowany na nowojorskiej giełdzie papierów wartościowych z rocznym obrotem przekraczający 1 milion dolarów. Wargaming, który stworzył popularną grę World of Tanks, ma obecnie 6000 pracowników i 120 milionów użytkowników na całym świecie. Aplikacja Viber, która jest trzecim najpopularniejszym komunikatorem po Facebook, Messenger oraz WhatsApp, która została kupiona przez japońskiego giganta e-commerce Rakuten za 900 milionów dolarów. Możecie sobie to wyobrazić. Aplikacja Masquerade z 10 milionami pobrań, która nakłada anonimowane maski na twarze i została kupiona przez Facebooka w 2016 roku. Do niedawna wszyscy Białorusini byli milionerami, no nawet oczywiście ja. Ze względu na silną inflację rubel białoruski stracił wartość i za 1 euro można było otrzymać do 25 tysięcy. Ze względu na ciągłą zmianę kursu walut Białorusini liczyli ceny wielu towarów w dolarach. W Białorusi jest obowiązkowa służba w wojsku, wynosi 1,5 roku. W przypadku, gdy człowiek już gdzieś studiował, no to tylko rok.